Mam nadzieję, że się nauczę tutaj i pobawię świetnie. Taka jest idea nauki przez radość.
Działania. Przede wszystkim to jest osoba, która będzie się nałapała za szyję, e, będzie w jakiś sposób, no na pewno do nas nic nie powie, dlatego że ma jakieś ciało obce w górnych drogach oddechowych i nie jest w stanie zaczerpnąć powietrza.
Mamy trzech poszkodowanych, znajdują się w samochodzie, który jest pod nami.
Brudna, niewyspana, zmęczona i szczęśliwa.